Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak uczyć się do egzaminu zawodowego INF.02 czy też INF.03 od września, czyli taki plan nauki. Zacznijmy od tego, że wrzesień to jeszcze dużo czasu do egzaminu, ponieważ jeśli zdajecie INF.03, no to raczej jest to styczeń przeważnie się zdaje, a INF.02 jest to czerwiec, no chyba że jakieś poprawki i tak dalej, więc to w zależności kto kiedy co zdaje. Ale co od września, czyli to jeszcze jest kilka miesięcy czasu, więc polecam Wam zacząć uczyć się teorii, po prostu robić sobie egzaminy teoretyczne, jeden egzamin teoretyczny dziennie, oprócz weekendów, wystarczy na ten moment, żeby we wrześniu rozpocząć sobie te egzaminy robić. Jeśli chodzi o praktykę, no to jeszcze nic nie musicie robić, chyba że naprawdę czujecie źle się z tematyką właśnie związaną z tymi rzeczami, co będą do egzaminu potrzebne, no to jeszcze nie musicie robić tego we wrześniu, no ale możecie sobie rozpocząć jakieś tam pojedyncze zadania robić. Jeśli chodzi o INF.03, no to na przykład robić sobie HTML-a, później CSS-a i tak dalej, i tak dalej. No ale polecam po prostu rozpocząć od jednego egzaminu teoretycznego dziennie. W październiku, jeśli oczywiście zdajecie w styczniu, to w październiku polecam już te dwa egzaminy teoretyczne dziennie, co daje Wam już 80 pytań dziennie przerobionych. No i tu już warto rozpocząć te egzaminy praktyczne robić, już wiedzieć, jakie mniej więcej zadania są na egzaminie i powoli sobie je robić. Jeśli chodzi o listopad, no to 3 egzaminy. No i tu samo już praktyka, już róbcie te zadania praktyczne, oglądajcie filmiki, jak coś zrobić. Możecie już robić nie tylko pojedyncze zadania, a po prostu wziąć jakiś arkusz i sobie go przerabiać. To znaczy, że bez żadnych podpowiedzi robicie arkusz i przerabiacie go. Jeśli chodzi o grudzień, czyli to jest miesiąc do egzaminu, jeśli go zdajecie w styczniu, No to już tutaj polecam Wam 5 egzaminów teoretycznych dziennie. Da Wam to naprawdę dużo pytań przerobionych i będziecie wiedzieć już, czego się spodziewać. Wiadomo, że pytania mogą się powtórzyć albo być bardzo podobne. No a jeśli są bardzo podobne, no to będziecie i tak wiedzieć, jak to tam działa. Nie polecam Wam uczyć się z książek ani oglądać, znaczy no kursy jeszcze możecie sobie obejrzeć jakieś, ale jeśli chodzi o czytanie książek jakichś technicznych, no to nie ma sensu, już lepiej robić same właśnie egzaminy teoretyczne i wiedzieć praktyczne rzeczy, jakie tam są, tak? Znaczy jeśli chodzi o praktykę, to właśnie kurs jeszcze fajnie, na przykład do egzaminu INF.03, żeby kurs jakiegoś HTML-a, CSS-a i tak dalej, czy też do INF.02, żebyście wiedzieli jakieś podstawy z Windows Servera, Linuxa i tak dalej, więc to akurat polecam. Dobra, no i styczeń to już jest właśnie miesiąc egzaminów poprawkowych, czy też podstawowych, które będziecie pierwszy raz pisać. No i tu już też to samo, 5 egzaminów, żebyście też nie robili za dużo, ponieważ jeśli będziecie robić za dużo, no to też się przepalicie i może to po prostu wyjść jeszcze na gorzej, więc robicie to samo co w grudniu i dzień przed egzaminem już nic nie robicie, tylko czekacie na egzamin i to jest wystarczające. A jeśli chodzi o egzaminy, które będą w czerwcu, a chcecie zacząć od września, to myślę, że taki sposób jak podałem we wrześniu, no to róbcie go sobie na spokojnie do stycznia, takie, że jeden egzamin teoretyczny, jakieś zadania praktyczne, niekoniecznie całe, niekoniecznie codziennie. Jeśli chodzi o teorię, to wiadomo codziennie, ale praktyka nie musicie codziennie. No i wtedy tak do stycznia i wtedy luty, marzec, kwiecień, maj, już wtedy robicie te po dwa, tak, luty dwa egzaminy dziennie, marzec 3, później 5, 5 znowu na ostatni miesiąc 5, no i już te egzaminy praktyczne cały czas też robicie. Dobra, myślę, że Wam trochę powiedziałem, jak się uczyć, to jest na moich doświadczeniach, jak mniej więcej robiłem, żebyście po prostu nie uczyli się za długo, za dużo wcześniej, ale też żebyście się nie obudzili na przykład tydzień wcześniej, bo to już będzie naprawdę ciężko. Dobra, jeżeli odcinek się spodobał, łapkujcie, no i do zobaczenia, no i cześć.